Centrum Helmut Schmidt Haus, Die Zeit. Bardzo ważne miejsce. Tu stała katedra kiedyś. Die Zeit, gazetka opiniotwórcza, Centrum Świata, szkolenia wszystkich polityków. Hamburg nie jest zwykłym miastem. Boża Opatrzność przyprowadziła mnie do tego miasta. Niezwykłą rocznicę siedemnastego lipca. Były to urodziny Angeli Merkel, podobno w Hamburgu. Tylko nie jest udowodnione. Jej mama urodziła się we Wrzeszczu, przy kościele Serca Jezusa, skąd wyjechałam. Byłam, miałam zakład Fotomaria w kościele Serca Jezusa. Niezwykły kościół, gdzie kapłanami był Bronisław Komorowski, Górecki, gdzie kapłanem był ksiądz Zator Przytocki. A tutaj mamy budynek Die Zeit. Niedaleko jest olbrzymie muzeum Helmuta Schmidta, piątego kanclerza Niemiec. Rudolf Augstein zmarł w dwa tysiące drugim roku, siódmego listopada. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku wydawał tutaj Spiegla, który utworzył w Hanowerze w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. Je był honorowym obywatelem miasta Hamburg. Tak jak honorowym obywatelem miasta Hamburg dziewiętnastego kwietnia w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku został słynny Adolf, którego jego przyjaciel Karol Kaufmann zapraszał trzydzieści trzy razy. Wiedział o tym Helmut Schmidt, piąty kanclerz Niemiec, zmarły dziesiątego listopada dwa tysiące piętnastego roku, w rocznicę śmierci swojego przyjaciela Breżniewa. Ikony, które Breżniew przekazywał Helmutowi Schmidtowi, fotografowałem trzynastego maja w dwutysięcznym roku w Muzeum Kunst und Gewerbe. Było to siedem ikon, również ikona Michała Archanioła.
Marion Gräfin Dönhoff od czterdziestego szóstego roku tutaj była, zajmowała się wydawnictwem Die Zeit. Urodziła się drugiego grudnia tysiąc dziewięćset dziewiątego roku. Ciekawe, że drugiego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku specjalną nagrodę Die Zeit Gräfin Dönhoff otrzymał Donald Tusk. Ciekawa jest jego działalność i ciekawe są jego losy, a szczególnie losy jego dziadka, który był przy likwidacji Bronisława Marii, Bronisława Komorowskiego, słynnego króla Polaków w Gdańsku, kapłana, który urodził się miesiąc po urodzinach słynnego Adolfa. Było to dwudziestego piątego maja tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Urodziny, drugie urodziny słynnego świętego Ojca Pio. Jego dwudzieste czwarte urodziny, dwudziestoczteroletni Adolf zaczął swoją działalność. Zaczął swoją działalność od występów, malował piękne obrazy Matki Boskiej. Od występów przed kościołem Teatinów, gdzie jest pochowana córka Sobieskiego i pochowany jego wnuk, cesarz Karol siódmy. Kościół Teatinów, Odeonplatz, wybudowany specjalnie w dziękczynieniu za urodziny jego zięcia, z którym razem walczył pod Wiedniem, Maksymiliana Emanuela. Urodził się on jedenastego lipca tysiąc sześćset sześćdziesiątego drugiego roku. Był potomkiem Jadwigi Wittelsbach, zmarłej w Dachau szesnastego lipca tysiąc sto siedemdziesiątego szóstego roku.
In the camper
Była to babcia świętej Jadwigi Śląskiej, zmarłej piętnastego października tysiąc dwieście czterdziestego trzeciego roku, kiedy powstała diecezja chełmińska i kiedy tutaj zaczęto budować olbrzymią katedrę. Katedra Mariacka istniała do tysiąc osiemset szóstego roku, kiedy tutaj Hamburg przejęli Francuzi. Nie widać, jest ciemno, ale tu jest kościół świętego Piotra. Kościół świętego Piotra Francuzi zamienili na stajnię.
I tutaj zamieszkał podczas rewolucji francuskiej kardynał ostatni opat w klasztorze świętego Michała Archanioła na, we Francji, Saint-Michel. Tam Michał Archanioł pokazał się szesnastego października tysiąc siedemset ósmego roku królową Francji, Marię Antoninę, która była prawnuczką polskiej królowej Eleonory, zgilotynowano w rocznicę objawienia się Michała Archanioła szesnastego października tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Nie znamy prawdy, a prawda jest. I prawdę można spotkać w Dachau. Świadkiem prawdy jest biskup Neuhäusler, urodzony dwudziestego siódmego stycznia w tysiąc dziewięćset, tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku przy Dachau. Prowadził mnie swoimi drogami jako świadek prawdy. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku we wspomnieniu o Dachau pisał, że jest niemożliwością przekazania prawdy, dlatego że świadkowie są zastraszani i to jest prawda. Dachau zajęte przez Izrael militarnie osiemnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy w Hamburgu zaostrzono przepisy sanitarne, szczególnie w kościele świętego Józefa na Wandsbeku, gdzie zamknięto kościół trzynastego marca dwa tysiące dwudziestego roku, rocznicę wyboru Franciszka w Rzymie. Była przy nim Angela Merkel, a w Izraelu byli tak zwany, był tak zwany episkopat polski z Gądeckim. Gądecki, który w dwa tysiące drugim roku został biskupem Poznania. Pamiętam dwudziestego lipiec dwa tysiące drugiego o dwunastej w południe w sobotę prosiłam Matkę Boską o połączenie. Zadzwoniłam do Poznania, rozmawiałam z biskupem Gądeckim, pytając się, dlaczego nie ma wspomnienia o stuleciu śmierci biskupa Leduchowskiego, który zaprosił do Poznania wnuka rabina Poznania, Rafała Cohena, który został rabinem Hamburga, Altony i Wandsbeku czwartego lipca tysiąc siedemset siedemdziesiątego szóstego roku.
kiedy powstała Ameryka. czwartego lipiec, tutaj w dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku zmarł święty sto trzydziesty drugi papież Benedykt piąty. Pamiętają to. Pamiętał to Jan Paweł drugi we wspomnieniach. Mówił, że to jest ważna data, kiedy został wybrany biskupem. Razem z biskupem Pluto, zlikwidowanym, żeby przyszedł Michalik. Arcybiskup Michalik, przewodniczący Episkopatu Polski, do którego skierowałam wielokrotnie listy, prosząc, żeby zaprzestać promocji okultyzmu i żeby był przekaz orędzia miłosierdzia w prawdzie. Dlaczego nie odpowiedział? Otrzymałam odpowiedź w dwa tysiące jedenastym roku, kiedy były dni judaizmu. Przy nim był rabin Edgar Glück z Hamburga, który mówił o wielkiej miłości Jana Pawła drugiego, uważanego za króla Żydów przez Szewacha Weissa, który zmarł w Izraelu trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy został oskarżony ksiądz Michał Woźnicki za kazanie o Żydach, o królu żydowskim, o, o Chrystusie Królu. Bóg wszystko widzi. Matko Boża, patronko Hamburga, święty papieżu Benedykcie piąty, którego drogami chodził ostatni fatimski papież Pius dwunasty, który był wielokrotnie tutaj w Hamburgu. Wspomagaj nas. Wszyscy święci, święty Boże. Tak bardzo jest potrzebna prawda. Kto szuka prawdy, szuka Boga, mówiła nasza święta Edyta Stein, która wiarę straciła w Hamburgu. Została zlikwidowana dziewiątego sierpnia w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku. pięćset dwudziestu siedmiu katolickich Żydów razem z nią. Tego dnia mam świadectwo z Dachau, bloku kapłanów, moc cudownego medalika. W obozie koncentracyjnym, gdzie przywieziono trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestym roku pięćset dwudziestu siedmiu kapłanów. Wśród nich był biskup Edmund Nowicki, który w kościele mariackim ufundował w sześćdziesiątym czwartym roku pomnik dwóch tysięcy siedemset siedemdziesięciu dziewięciu kapłanów.
Z Dachau. Został otruty w tym samym szpitalu, co otruto kardynała Hlonda w siedemdziesiątym pierwszym roku. W tym miejscu dziewiętnastego stycznia w dwa tysiące dziewiętnastym roku żegnali rocznica sfałszowanych wyborów, żegnali Adamowicza, prezydenta Gdańska, który był w Hamburgu piętnastego listopada dwa tysiące czwartego roku. Otwierał wystawę Solidarności razem z burmistrzem Hamburga Ole von Beust w ratuszu. Pamiętam, jak byłem jako świadek prawdziwej polskiej Solidarności. Modlił się za mnie ksiądz Jerzy Smoliński na Kahlenbergu. Przekazałam burmistrzowi Hamburga prawdę, że może być dumny z mieszkańców Hamburga, który przy otwarciu wystawy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku Solidarności w Hamburgu była taka atmosfera jak w Gdańsku, którą pamiętałam. Przekazałam mu plakaty, zdjęcia. Rozdałam wszystkim cudowne medaliki i przekazałam mu nowennę do świętego Ekspedyta, nie wiedząc dlaczego. Dowiedziałam się o tym, czekając pięć lat. Kiedy przybyli do Hamburga sześćdziesiąt osiem biskupów do miasta Benedykta piątego. sześćdziesięciu ośmiu biskupów przybyło czwartego marca dwa tysiące dziewiątego roku. Każdy z nich osobiście otrzymał świadectwo, co znaczy Niedziela Bożego Miłosierdzia dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące dziewiątego roku. Była to rocznica, kiedy w ratuszu w trzydziestym trzecim roku gościem honorowym Hamburga, miasta Maryi, został Adolf, któremu Karol Kaufmann organizował trzydzieści trzy spotkania tutaj. Wspomagał go jego kuzyn, Theodor Kaufmann w Nowym Jorku, wydający książkę Niemcy muszą zginąć. Niemcy muszą zginąć trzeciego maja w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Karol Kaufmann, Gauleiter od tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku, przekazał Hamburg Anglikom bez przelewu krwi. Była akcja Orzeł. Było tutaj około pół miliona Polaków. Dziewięciu kapłanów z Dachau, sześćdziesięciu kapłanów. Właśnie w Hamburgu. Bez przelewu krwi. Tego dnia Anglicy zbombardowali statki z więźniami, osiem tysięcy więźniów obozów Stutthofu. Neuengamme zginęło, w tym dwudziestu czterech Polaków z pierwszego transportu do Oświęcimia. Tego dnia, trzeciego maja w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, Bolesław Bierut, przyjaciel Andrzeja Wyszyńskiego, prawnika Stalina, kuzyna Piusa, e, Stefana Wyszyńskiego, otworzył wystawę Warszawa oskarża w Muzeum Narodowym, gdzie jest ołtarz mariacki z Hamburga, z katedry. Bóg wszystko widzi. Była to godzina zero. Była to godzina zero. Tego dnia biskup Gawlina spotkał w obozie w Emsland tysiąc siedemset pięćdziesiąt warszawianek z Powstania Warszawskiego. A już wcześniej do Hamburga sprowadzono warszawianki trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, kiedy była ofiara sakramentek za Polskę Chrystusową. I tego dnia w Moskwie Wyszyński wydał dekret o ściganiu zbrodniarzy hitlerowskich, który jest aktualny do dnia dzisiejszego. Prawda jest potrzebna. Matko Boża, Królowo Polski, Królowo Królowej Polski, która związana jest z Hamburgiem, Małgorzaty Brandenburskiej, której rodzina budowała to miasto. Módl się za nami. Święty papieżu Benedykcie piątym, którego miejsce spoczynku było tutaj. Piusie dwunastym, jego następca, który się urodził tego samego dnia, drugiego marca w Rzymie, w sześćdziesiątą szóstą rocznicę Leona trzynastego. Bóg wszystko widzi, dzięki Bogu. Jezu, ufam Tobie.